Boisz się. Nie wstydź się tego. Każdy mężczyzna się boi. Każdy. To nie ma nic wspólnego z odwagą. Nie śmierć jest najgroźniejsza, ale lęk przed cierpieniem, przed utratą tego, co posiadasz. Strach towarzyszy człowiekowi całe życie. Zmusza do zbrodni, ale i do wzniosłości. Prawdziwa władza żywi się strachem, wzmacnia nim, jak pająk pożerający muchę. Nigdy nie będzie nieba na ziemi. Ty, historyk, powinieneś o tym wiedzieć. Nie bój się. Strach towarzyszy człowiekowi całe życie. Nie śmierć jest najgroźniejsza, ale lęk przed cierpieniem, przed utratą tego, co posiadasz. Zbudowałeś dom, boisz się ognia. Zdobyłeś władzę. Boisz się każdego kroku, każdej decyzji. Zewsząd czyha niebezpieczeństwo. Strach to potęga. Prawdziwa władza żywi się strachem, wzmacnia nim. Rośnie jak pająk pożerający muchę. Budować potęgę trzeba powoli, w ukryciu, jak podkop pod twierdzą. I tylko strachu się nie bać.